Przedstawienie w dziewiątego grudnia w łódzkiej Atlas Arenie. To zapraszam was, kupujcie bilety na fame kropka T V. Liza kontra Navcia. Możecie bliżej podejść trochę, nie? Ojo. Pogadajcie się coś, dziołchy. Co tak teraz zamilkłyście? Cały program żeście go dały.
No nie mam o czym gadać. Szkoda, że nie M M A, tak by usiadłabym dupą na twojej twarzy.
Ja też nie. Spoko.
<laughs>
Może kiedyś.
<laughs> Co jest, kurwa?
Na rewanżu twoim.
Może kiedyś dostaniesz.
<laughs>
Jak ci już
Rewanż z tobą?
pokażę za pierwszym razem.
Nie wiem, czemu ty jesteś taka pewna siebie. Stara, ja dwa razy walczyłam, mam doświadczenia.
Czemu mam nie być? Słuchaj, jakbym nie była pewna siebie, to bym tutaj w ogóle nie wychodziła.
Dobrze się pokazałam. Tak?
No ja, mi się wydaje, że ja już jestem wygraną.
No wtedy dlatego, dlatego było tak dużo rozmów o wadze, o... O właśnie, skłama, skłamała, skłamałaś o wadze.
A to jest też mega... Nie, nie skłamałam.
Tak, tak.
Dobra, to myślę, że możemy wrócić i pogadać na ten temat, jak chcesz.
No to zapraszam, to zapraszam was. No jeszcze na chwilę.
Dobra.
Jeszcze na krótką chwilę.